Cześć, witajcie serdecznie. Nazywam się Michał Czekaj, witam Was w Alfabecie Życia. Dzisiaj poruszymy temat związany ze związkami. Temat bardzo ważny, bardzo przyszłościowy, bo wiemy doskonale, jak ważne jest to, abyśmy mieli wsparcie w życiu zawodowym, w życiu prywatnym. I takim naszym symbolem dzisiejszego spotkania będzie litera A jak asertywność. Asertywność w związku, czyli tak naprawdę umiejętność nie do końca tak jak oficjalnie wszyscy uważają, że asertywnością można powiedzieć sprzeciwianie się czy umiejętność powiedzenia nie, co bardziej wyrażanie prosto i jasno swojego zdania. I teraz zobaczcie, że mamy w związku przeróżne sytuacje. Bardzo często jest tak, że my kodujemy i kopiujemy wręcz system funkcjonowania naszej rodziny. To znaczy, że jeżeli ja mam określony wzór w domu matki i ojca, którzy pracują lub zajmują się domem i ten podział jest dla mnie czymś normalnym, to ja w tym momencie dokładnie taki wzorzec chcę skopiować podświadomie w domu. Oczywiście nawet jak ten wzorzec mi się nie do końca podobał, to zawsze mówi się, ja nie będę żyć tak jak rodzice i żyjemy najczęściej dokładnie tak samo. I teraz się pojawia ta druga osoba, żona, w moim przypadku żona, która też ma określone wzorce w domu, ma wzorzec matki, kobiety, ma wzorzec ojca, mężczyzny i tak naprawdę okazuje się, że my uczymy się budowania nowego związku jakby od momentu, kiedy podjęliśmy taką decyzję. No i nagle się pojawia to, że oczywiście to, jakie mamy wzorce, to jest jedno, ale to, jaką mamy osobowość my sami już, to jest kompletnie drugi temat. Często, często totalnie niepołączony z tamtym. No i tu się pojawia nasza właśnie wszędobylska asertywność, czyli umiejętność wyrażenia w ogóle tego, czego ty chcesz, czego ty oczekujesz. I nagle okazuje się, że my bardzo często kompletnie nie wiemy, czego chcemy od życia. Jak byśmy chcieli w ogóle, aby nasz model rodziny wyglądał. Jak byśmy widzieli siebie i swoją drugą połówkę. I teraz załóżmy, że żona widziałaby to tak, że ona wykonuje jakąś pracę zawodową, a na męża może liczyć, bo się zajmie domem, dziećmi, zrobi zakupy i również będzie pracował zawodowo. Mąż widzi to na przykład w ten sposób, że chciałby, żeby jego żona zajęła się domem, dziećmi, tak naprawdę pomagała jemu być może w jego działalności czy firmie i również też coś robiła zawodowo. I nagle się okazuje, że te dwa oczekiwania uderzają i teraz jak to zrobić, żeby było w porządku? Jak to wszystko poukładać? Okazuje się, że patrząc na tą asertywność, czyli umiejętność powiedzenia tego, co się czuje, my powinniśmy tak naprawdę, w moim odczuciu oczywiście, Usiąść i zadać sobie na początku naszej drogi w ogóle proste pytanie, jak my chcemy, żeby ta nasza rodzina wyglądała. Bo teraz zauważcie, co się dzieje. Bardzo często jest tak, że ktoś czuje pewnego rodzaju ciśnienie, a już powinnam iść do pracy, bo już, nie wiem, wychowałam dzieci, już, nie wiem, mąż czuje, że powinnam iść, albo ona ode mnie coś chce, a ja tego w ogóle nie czuję, to nie jest moja kompletnie bajka i tak dalej, i tak dalej. I zaczynamy przez to, że nie mówimy tego, co czujemy na samym początku, czyli nie dajemy się jak zaanonsować z naszymi podejściami do życia, nie dajemy się jakby zadomowić tej drugiej osobie z tym, jaka może być nasza perspektywa. Nagle się okazuje, że ta osoba jest mocno zdziwiona lub wręcz nawet wymaga od nas i wręcz, jak to się mówi, chociaż ja nie lubię tego określenia, ale przyciska nas do tego, żebyśmy my określone ruchy zawodowe czy też życiowe robili. I teraz, wiecie, ta asertywność wynika w bardzo prostych elementach. Na przykład idziemy do moich znajomych, ale na przykład nie idziemy do twoich. Dlaczego? Bo ty nigdy nie powiedziałaś, co ty na ten temat sądzisz. Na przykład, że nie lubisz moich znajomych. Znam takie przypadki, gdzie kobieta do mnie, pracując ze mną jeden na jeden, powiedziała mi: Michał, wyobraź sobie, ja wiem, że może to dziwnie odczujesz, ale mój mąż od początku, jak wybiera dla mnie samochody, wybiera takie samochody, jakie jemu się podobają. Ja nie mówię o faktorze silnika, kosztów i tak dalej, tylko on wybiera takie, które uzna, że jemu się podobają. I wiem, że być może Michał pomyśli, że mnie odwala, bo mąż kupuje samochód i masa kobiet by chciała, żeby im facet kupił samochód i tak dalej, ale ona mówi, wiesz, ja mogę jeździć samochodem, który czuję, lubię i naprawdę mnie to mega kręci, ale ja jeżdżę samochodem, który mi się kompletnie nie podoba i w którym nie mam dobrych emocji. A teraz zaczynamy rozmawiać dalej i powiedzmy, że ma na imię Leokadia i mówię, słuchaj, ale tak zastanów się, z jakiego powodu to jest? On chce dobrze? No chce dobrze. Ja nie chcę bronić tutaj facetów, broń Boże, bo tak samo może być w drugą stronę. Tylko mówię, a powiedz mi, ile razy ty mu to powiedziałaś? No kiedyś mu powiedziałam, że ten samochód mi się nie podoba i tyle. Okej, ale czy włożyłaś większą aktywność w to, żeby przy kolejnym, jak on już miał plan to kupić, bo mówi tak, co 2-3 lata starałem się wymienić ten samochód, bo ona dużo jeździ i tak dalej. I wiecie, i nagle się okazuje, że ona powiedziała niby kiedyś, ale to było i cichutko, i niestanowczo i tak dalej. I taki przykład pokazuje, że my możemy w wielu sytuacjach w życiu trochę mniej być szczęśliwymi niż możemy lub bardzo być nieszczęśliwymi, tylko dlatego, że my nie mówimy tego, co czujemy. I teraz co zrobić, kiedy już mamy za sobą ten fakt, czyli mamy za sobą moment, kiedy już żyjemy lata za sobą i jeżeli już ktoś nauczył się, że ty taka jesteś, taki jesteś i tak dalej. Zawsze można, słuchajcie, usiąść, porozmawiać i jak śledzicie moje filmiki, wiecie doskonale, że te pomysły podrzucam i one są naprawdę sprawdzone w praktyce. Zawsze można siąść i po prostu Podać prosty komunikat. Wiesz co, kochanie, ostatnio myślałam na temat X. Albo wiesz co, jakiś czas temu dotarło do mnie, że ostatnie kilka lat w zakresie tematu Y ja nie do końca miałam to, co chcę. Albo wiesz co, długo myślałam, długo dojrzewałam do tego, żeby coś w życiu zmienić i pierwszą rzeczą, którą chciałabym zmienić, czy chciałbym zmienić, to jest na przykład to, jak wygląda nasz weekend. Zauważ, przykładowo, wracamy do pracy i cały weekend siedzimy i oglądamy Netflixa. Chciałabym, aby od jutra, od następnego weekendu przynajmniej choć trochę być aktywnym. Być choć trochę wyjść na rowery, rolki, dalej może z psem, może gdzieś wyjechać. Chciałabym przynajmniej jeden weekend w miesiącu wyjechać i zwiedzić piękne polskie miasto. Czy to będzie Bydgoszcz, czy to będzie Kraków, czy to będzie Wrocław, czy to będzie Sandomierz, czy to będzie Białystok. Chciałabym wsiąść w samochód i pojechać i zwiedzić nasz piękny kraj. Słuchajcie, większość z nas tak naprawdę w życiu nie zwiedziła chociaż części kraju naszego. Ja już nie mówię o innych krajach, ale dzisiaj są możliwości i były wcześniej możliwości i będą możliwości, gdzie jesteś w stanie zapakować się w piątek w samolot, wieczorem być na przykład, nie wiem, w Bari, pozwiedzać, wypić kawę, zjeść i tak dalej, i tak dalej i nagle w niedzielę sobie powrotem wrócić. Możesz ten bilet kupić na pół roku do przodu. Wiadomo, teraz jest specyficzny czas, ale możesz to samo zrobić, jeśli chodzi o Sandomierz czy Łódź. Możesz pojechać do Warszawy w piątek, czy też na przykład do Trójmiasta, zwiedzić go i wrócić za 2 dni. I teraz zauważcie, być może ta druga połówka nigdy w życiu by na to nie wpadła, że ty tak chcesz żyć. No bo skąd by się też miała domyśleć? Nieważne, jaka to jest płeć w tym momencie. I mówię o tym dlatego, że jeżeli my tak zrozumiemy słowo asertywność jako nie sprzeciwianie się i bycie upartym i walczenie, tylko bardziej mówienie tego, co czujemy, to pamiętajcie, do niektórych trafi to jako konkret. Słuchaj, chciałabym tego i tego zrobić, to, to, to i to. I teraz jedziesz ze mną albo nie, albo kochanie, chciałabym, żebyś pojechała ze mną, natomiast jeżeli masz inne plany, rozumiem, pojadę sam, następnym razem pojedziemy sami. Albo jest sytuacja taka, że ty jak szpileczka delikatnie, bardzo regularnie, jakby konsekwentnie to sugerujesz. Czyli rozkładasz sobie to przekonanie kogoś do czegoś nie na dzień, nie na dwa, nie na trzy razy, tylko na przykład przez proces tygodnia czy miesiąca mówienia o tym, że dla Ciebie to jest ważne. I teraz zauważcie, że wielu ludzi w komunikacji ma problemy, bo nigdy nie było jasno powiedziane to, czego ta osoba oczekuje. I co za tym idzie, my traktujemy, chcemy być asertywni, chcemy czuć to, co jest dla nas ważne, chcemy czuć, że robimy to, co pragniemy, że się realizujemy, że nasze życie jakby jest takie, jakie sobie wymarzyliśmy. Z drugiej strony mamy narzędzia w postaci ludzi, którzy mogą nam bardzo mocno pomóc w tym wszystkim, którzy mogą nam udostępnić pewne możliwości, jak, nie wiem, znajoma ma na przykład fajny pokój pod wynajęcie, nie wiem, w Barcelonie czy gdziekolwiek i jesteś w stanie tam pojechać, zobaczyć i tak dalej.
Natomiast Ty tego nie korzystasz, bo nie poprosisz o to tej osoby, dlatego że mówisz, co ja będę mówiła, co czuję. I widzicie, ja na przykład jestem taką osobą, że składam takie propozycje i walczę o to bardzo mocno, dlatego że zrozumiałem, że życie jest zbyt krótkie, aby tak naprawdę nie wyciągać z tego życia tyle, ile się da. Wychodzę z prostego założenia, poproszę Ciebie o coś, zapytam Ciebie o coś, w najgorszym wypadku mi powiesz, że nie, nie możesz i tak dalej. Ja to zrozumiem i z tym nie będzie problemu. Ale jest grupa ludzi, która z całym szacunkiem chodzi jej coś po głowie, ale nigdy w życiu nie powie tego, co myśli, dlatego że inni będą wyrażali jakąś opinię, że być może mój mąż, moja żona nagle pomyśli, że jestem dziwna, albo że mi odwaliło i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I w ten sposób marzą o czymś, myślą o czymś miesiącami, latami, a tak naprawdę brakuje jednego prostego zapalnika, aby ta bomba wybuchła. Ja życzę Wam tego, żebyście znaleźli ten zapalnik, życzę Wam tego, żebyście asertywnie mówili o tym, co czujecie i pamiętajcie najważniejsze zdanie z tej części. W najgorszym wypadku nic z tego nie wyjdzie. Dziękuję Wam serdecznie. Życzę Wam mocnych, asertywnych związków i do zobaczenia niedługo na kolejnych filmach. Hej, cześć!